Dzień dobry, witam Was z wakacji, które wisiały na włosku, a wisiały na włosku dlatego, że żeśmy zgubili portfel, przy odprawie okazało się, że nie mamy dowodu osobistego i tak naprawdę właściwie nie powinniśmy wylecieć, ale wylecieliśmy. Ale to jest dla mnie taki pretekst do tego, żeby zastanowić się, co nam robi przywiązywanie się do naszych planów, co nam robi przywiązywanie się do różnych konceptów, bo obserwowałam, co się ze mną dzieje, kiedy szukaliśmy tego dowodu i kiedy właściwie było już prawie pewne, że nie wylecimy. I nie było tam rozczarowania, było bardziej myślenie, kurczę, to co będziemy innego robić, to co możemy innego fajnego zrobić, że w sumie to jest dosyć śmieszne, że nigdy mi się taka sytuacja nie zdarzyła i tak dalej, i tak dalej. Taka elastyczność do zmiany czy planów, czy swoich standardów, czy no w ogóle jakby sytuacji życiowej, myślę, że jest bardzo uwalniająca i sprawia, że życie przynosi nam mniej rozczarowań. Chciałabym podać kilka sytuacji takich, które mi się tak jakby kojarzą z takim bezsensownym przywiązaniem, które nas czyni nieszczęśliwym. Ostatnio znajomy opowiadał o tym, że jego żona robi świetnego pstrąga w ziołach i że to jest takie ich danie wielkanocne. Zamówił w sklepie tego pstrąga wcześniej, żeby na samą Wielkanoc odebrać. No i pojechał w Wielką Sobotę. Okazało się, że nikt dla niego tego pstrąga nie odłożył. I on, opowiadając tę historię, mówi: no byłem tak wściekły, już wiedziałem, że święta mamy zepsute. I pomyślałam sobie, kurczę, co to za historia, że my od pstrąga uzależniamy powodzenie czy naszych świąt, czy to, czy będziemy w te święta zadowoleni i tak dalej. I myślę sobie, że jest wiele takich momentów, właściwie cały czas są takie momenty, kiedy my się przywiązujemy do czegoś. Ja mam dosyć niski stopień przywiązywalności i czasami to był mój zarzut wobec mnie, że nie przywiązuję się do ludzi, że nie przywiązuję się do miejsc pracy, że nie przywiązuję się do jakichś sytuacji. Ale wczoraj, kiedy żeśmy prawie nie wylecieli, uświadomiłam sobie, że to mnie właśnie czyni wolną, że przywiązanie, zresztą jak sama nazwa wskazuje, przywiązanie, czyli jesteśmy z czymś związani, czyli nie mamy swobody ruchów, nie mamy wolności, sprawia, że jesteśmy mniej wolni. I ci ludzie mnie wybili z myśli. <clears throat> I przypomniałam sobie na przykład moje ostatnie urodziny, które miałam spędzić z przyjaciółką i bardzo się cieszyłam na to spotkanie. I nawet postanowiłam specjalnie, że nie robię większej imprezy, że chcę, żebyśmy spotkały się we dwie. Byłam naprawdę jakby, no czekałam na ten wieczór, na ten dzień. I w ostatniej chwili okazało się, że ona jest chora i że niestety ale się nie spotkamy. I oczywiście, że zrobiło mi się przykro i oczywiście, że zrobiło mi się smutno, ale zaraz mój mózg wymyślił, dobra, okej, nie mamy na to wpływu, to co innego możemy fajnego porobić. I znalazło się mnóstwo pomysłów innych, jak mogę fajnie spędzić ten wieczór. Miałam jeszcze jakiś taki jeden przykład, taki bardzo dobry o przywiązywaniu się, ale myślę sobie, że ach, oczywiście wiem.
Jeszcze Wam chcę opowiedzieć jedną historię taką, kiedy robiłam event i miał wystąpić na nim mówca motywacyjny, któremu zagwarantowałam nocleg w hotelu. Niestety w ostatniej chwili okazało się, że nie ma tego noclegu w hotelu, ale że mogę mu wynająć kilometr od hotelu apartament, naprawdę bardzo wysoki standard, salon, sypialnia, pokój do pracy, łazienka, kuchnia, no po prostu luks. Zagwarantowałam mu również, że może przyjść na wszystkie posiłki do hotelu albo przyjechać taksówką. I wiecie, co on zrobił? On napisał mi długą wiadomość, że po prostu on jest tak zaskoczony tą zmianą planów, że po prostu to go wybiło, że on nie wie, czy on będzie mógł jutro wystąpić, czy jego wystąpienie jutro będzie tak dobre, jak przygotował, bo po prostu no to go tak jakoś tak go zszokowało i że to jest poza jego standardem, żeby spać nie w hotelu, że on nie sypia gdzieś poza hotelami, w jakichś apartamentach i tak dalej, i tak dalej. I pomyślałam sobie, Boże, człowieku, jak ty jesteś przywiązany do konceptu, jaki sobie wymyśliłeś, jakie to ma znaczenie, gdzie śpisz. I to też nie chodzi o to, żebyśmy nie mieli pewnych standardów. Standardy są okej, ale ta umiejętność odpuszczania ich, umiejętność zmieniania planów, umiejętność pożegnania się z pewnym wyobrażeniem o rzeczywistości, myślę, że to jest absolutny klucz do wolności. W każdej sferze, która nas dotyczy, czy relacji, czy pracy, czy wakacji, czy spotkania towarzyskiego, czy imprezy. To jest coś, co po prostu daje absolutną wolność. Jeżeli chodzi o mnie, to nie jest tak, że ja się w ogóle nie przywiązuję. Na przykład przywiązałam się do takiego konceptu, że muszę mieć duży samochód i teraz jak go zmieniam, to mnie to wkurza, bo jest dużo fajnych, małych samochodów w atrakcyjnych cenach, ale ja jestem tak przywiązana do konceptu, że muszę mieć duży, że trudno mi to odpuścić. I na tym przykładzie też widzę, jakie to jest szkodliwe i jakie to jest ograniczające. Więc kochani, nie przywiązujmy się, bo to jest naprawdę droga do wolności. Pozdrawiam Was z moich pięknych wakacji. Pa!